Zgodzimy się z tym ostatnim hasłem. Jeśli potrafisz, pchaj się na afisz internetowy, to prawda. Chociaż z tym, że łatwo jest zostać gwiazdą internetu, już nie możemy się zgodzić, bo o ile środki temu służące nie są zbyt wyrafinowane i skomplikowane, to ludzi, którzy chcą zostać gwiazdami, jest tak wiele, że przebijają się tylko nieliczni. I jeden z tych nielicznych, prawdziwa gwiazda internetu, jest dziś w naszym studiu, Gracjan Roztocki. Raz jeszcze witam cię, Gracjanie.
Witam, dzień dobry wszystkim, cześć.
Jest z nami także dr Krzysztof Krejc, psycholog, pracownik naukowy Instytutu Społecznej Psychologii Internetu i Komunikacji w Szkole Wyższej Psychologii Społecznej, autor Diagnozy Internetu 2009.
Dzień dobry.
Gracjanie, ty zasłynąłeś pieśniami, które chwalą radość życia, no i wiele innych takich bardzo pozytywnych wartości.
No nie tylko, nie tylko. Zaczęło się od zdjęć. Wszystko się właściwie zaczęło od zdjęć, później od filmów, a później dopiero piosenki i też obrazy swoje zacząłem prezentować też w internecie.
Która z twoich piosenek twoim zdaniem jest najbardziej rozpoznawalna i twojemu sercu najbliższa?
Chyba jednak ciągle internet przebija po prostu wszystkie inne piosenki, jednak ten internet, piosenka o internecie, no taki aktualny temat po prostu.
No, internecie, który doprowadził się do wielkiej sławy.
Tak.
Ja dam sobie rękę uciąć, że gdybyśmy wyszli na ulicę z Gracjanem, to wszyscy rozpoznawaliby Gracjana, a nie nas.
Jego, a nie nas, oczywiście.
Jesteś w stanie zaśpiewać chociaż fragment tej piosenki?
Internet, internet, łączy ludzi, ludzi, internet, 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 łączy ludzi, ludzi, internet.
I połączył ludzi z Gracjanem. Zresztą możemy pokazać, jak Gracjan wykonuje ją w rzeczywistości w tym słynnym teledysku, który zawojował serca internautów. Jeżeli możemy prosić, to na chwilkę ten materiał. O właśnie.
Mój internecie, mój ty internecie, jesteś mi wszystkim i bardzo kocham ciebie. Internet, internet, łączy ludzi, ludzi, internet, internet.
No i ta wybitna twórczość przyciągnęła przed ekrany komputerów setki tysięcy internautów, którzy na bieżąco śledzą karierę Gracjana. Zdaniem pana, panie doktorze, co jest fenomenem siedzącego tu artysty, Gracjana Roztockiego?
Co jest fenomenem, strasznie trudno powiedzieć. Natomiast na pewno można powiedzieć to, że internet stwarza taką przestrzeń, której nie dają inne media, bardziej tradycyjne, do tego, żeby różne formy artystyczne, które się nie mieszczą w tradycyjnej nawet popkulturze, a tam rzeczywiście zaistniały. No, nie mi oceniać artyzm oczywiście, ale
No dobrze, mówi pan, że... Ale z drugiej strony możemy ocenić to, co nas fascynuje, ponieważ ilość odsłon strony Gracjana, czy też filmików, które możemy zobaczyć w internecie, jest oszałamiająca. Więc dlaczego w nas jest taka chęć oglądania choćby Gracjana?
W każdym z nas jest chęć oglądania czegoś nowego, czegoś innego, a w internecie to najłatwiej znaleźć. A może źle powiedziałem, trudno znaleźć, natomiast najłatwiej wyrazić tym osobom, które chcą to wyrazić. I ci, którzy są twórczy w internecie, którzy mają coś do powiedzenia, a rzeczywiście znajdują takie miejsce w tym medium, żeby stosunkowo niedużymi kosztami można móc wyrazić siebie i pokazać twórczość szerszej publiczności.
W tej diagnozie internetu 2009, o której wspominałam, to, co mnie bardzo zaskoczyło, to to, że w internecie szukamy z jednej strony informacji, z drugiej strony rozrywki. To jest właśnie to, czego szukamy, ta rozrywka?
Oczywiście, że tak. Rozrywka, to co wspomniała Pani, te badania i z nich, z ich wyników wynika również, że ci, którzy są twórczy w internecie, są również twórczy w życiu realnym. To nie są osoby, które są zamknięte w świecie wirtualnym. Ja się nie zgodzę z tym twierdzeniem, które tutaj padło, że mamy inny świat wirtualny.
Że się otwierają tylko w internecie, a...
Te światy są absolutnie przenikające się. Tak naprawdę ludzie, którzy teraz żyją z internetem, ludzie młodzi, żyją na styku internetu i świata realnego. I to jest ta sama rzeczywistość dla nich.
A ciekawe.
To nie jest inna rzeczywistość.
Bo osoba Gracjana, która jest doskonale rozpoznawalna rzeczywiście na fizycznych, istniejących ulicach. Ludzie żywi cię poznają na ulicy, prawda?
Mhm, tak, tak.
Idziesz, o Gracjan.
Tak, tak.
Ale gdybyśmy my, pracujący w zwykłej telewizji, byli tak rozpoznawalni, to zapewne zarabialibyśmy tyle pieniędzy. Ile masz z tego? Jak duże są twoje gwiazdorskie zarobki?
Właściwie, właśnie jeśli chodzi o mnie, to właściwie na tym nic nie zarabiam. Po prostu musiałem podjąć pracę. Dalej pracuję w swoim zawodzie jako cukiernik, ponieważ w zeszłym roku na pewien czas przestałem pracować, ale okazało się po pewnym czasie, że po prostu brakuje mi pieniędzy i po prostu musiałem z powrotem wrócić do swojego zawodu cukiernika.
Jako cukiernik. To po co to robisz w takim razie?
No teraz obecnie po prostu robię to, zawsze zresztą robiłem to po prostu dla tych internautów, którzy po prostu,
Czy dla siebie?
głównie jednak dla swoich, bo ja dla siebie to robiłem już od dawien dawna. Jeszcze zanim internetu nie miałem, jeszcze w ogóle wtedy już w latach 90. przecież nie było w ogóle internetu. A ja jednak już to robiłem, kręciłem filmiki, malowałem obrazy, robiłem sobie zdjęcia. Tylko właściwie jedynie piosenki to tak jakby na prośbę jednak internautów zacząłem śpiewać.
Dał internet. Gracjanie, jesteś postacią, która sławi takie bardzo pozytywne wartości, namawia ludzi do robienia różnych takich fajnych rzeczy, które dają im właśnie szczęście i powodzenie. Gdybyś został prezydentem, w tym roku będziemy mieli wybory prezydenckie, to jaki byłby twój program polityczny?
No jak najwięcej dać po prostu ludziom po prostu. Radości, szczęścia i w ogóle wszystko dla ludzi po prostu.
A jak byś dawał tę radość i szczęście jako prezydent?
No po prostu wszystko odpowiednio tak zrobić, żeby właśnie ludziom było jak najlepiej.
I śpiewałbyś piosenki?
W orędziach prezydenckich.
No nie tylko ja, myślę, nie tylko ja bym wtedy śpiewał piosenki, cała Polska by śpiewała.
Cała Polska by wtedy śpiewała. I to jest to pozytywne przesłanie, za które mam wrażenie internauci Gracjana przede wszystkim pokochali.
Gracjanie, masz teraz okazję, występujesz w prawdziwej telewizji z takimi profesjonalnymi kamerami dookoła i ze światłem.
Tak.
To możesz zaprosić do kuchni naszej.
Zapraszam właśnie do kuchni. Myślę, że bardzo dobre, pyszne dania w kuchni będą. Zaraz chyba coś zjemy, chyba też coś.
Zjemy, potem zjemy, obiecujemy.
Zjemy. U Jarka Uścińskiego.